Powiem tyle, żeby człowieka na wózku okradać, to już sumienia nie trzeba mieć całkiem. No i ja wam mogę pokazać, że to wy. Hej! W tym eksperymencie sprawdzimy, czy ludzie wobec niepełnosprawnego na wózku będą uczciwi. Czy będą mi oddawać portfel, który będę upuszczał, czy może ktoś mi go zabierze. Zostańcie do końca i zobaczcie, jak wyszło. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ojej. O, no byłoby, dziękuję panu.
Halo, to nie wypadło panu?
No mi wypadło.
Proszę bardzo.
O, super, dzięki.
Tu leżało na tym betonowym.
Ta? Coś mi wypadło, ale gdzie?
Wypadła. Kopertę pan nie no,
O, dziękuję bardzo. Proszę państwa, nie idzie tu może portfela? Nie. No gdzieś mi tu wypadł. Jestem pe- gdzieś tutaj dopiero miałem, gdzieś wyciągałem na chwilę tutaj. Gdzieś mi wypadł. A to, to wy jesteście pewni, że nie zabraliście.
No na pewno nie.
A ja, no ja bym sprawdził właśnie, bo polemizowałbym z tym.
Chce pan plecak zobaczyć?
Słucham?
Chce pan plecak zobaczyć?
No nie wiem, plecak to nie, ale gdzieś tutaj na pewno wypadł.
Może pan sprawdzić wszystko.
Ja nie będę sprawdzał. A, ale powiem tyle, żeby y, człowieka na wózku okradać, to już sumienia nie trzeba mieć całkiem. No i ja wam mogę pokazać, że to wy.
Ja dopiero przyszedłem od jutra do sklepu.
No dobra. Bierzcie, złodziej pozostanie złodziejem, karma wraca, tyle powiem. Słucham? O, dziękuję bardzo, bym nie zobaczył. Dziękuję.